Uwaga, zanim rozpocznę odcinek, chciałbym zrobić promo kanału slavista.pl i mu też podziękować za zrobienie mi nowego intra. Więc zacznę od promo jego kanału. Jeśli szukacie kogoś, kto by wam załatwił bota lub by wam to zrobił, to kierujcie się do Slawisty, bo on się dużo na nim zna. Wejdźmy tutaj na jego kanał, który robi takie tam przeróbki, albo czwarta gęstość itp., nie? To zobaczcie. No i też nie zapomnijmy o ewolucji Inter, na przykład w milionerach itp., nie? Slavista też jest bogiem botów, bo potrafi też i zrobić bota i nawet załatwić na bardzo dobrego bota na serwer Discord, więc kierujcie się do niego. Nawet takiego wam bota załatwi, żeby nad waszym wrogom to by nawet by już szczęka opadła. Więc nie bądź frajer lub biedak, bądź prestiżowy, idź do Slawisty, załatwić bota lub interko. I nie zapomnij dupnąć mu subskrypcji, lajka i dzwoneczka, bo inaczej o tych rzeczach możesz jedynie pomarzyć. I chcę jeszcze podziękować jednej osobie o nazwie Kostek Kot TV za zrobienie o mnie wiki.
Единственный в огне, кто читает свои сны, поклоняюсь темноте.
Dobra, brońcie ten punkt.
Dobra, zajmę działko i będę osłaniać.
OK will do my gluda.
Nie teraz, a Jano zajmie się grą?
A więcej was tam matka nie miała? No kurde, tych ruskich nawalili jakby. Big Smoke, ogarnij się w końcu.
Hello, darkness, my old friend. I've come to
I zmień się w Big Smoke'a z GTA.
Bo jak się w kemurę zamieniasz, to zachowujesz się jak debil.
O kurde, coś się ścięło.
No i prąd pierdolnął. Big Smoke, napraw to. Przecież jesteśmy w tym samym domu.
Panie Melvin, czy już pan jest gotowy? No proszę się nie zachowywać jak dziecko, duży chłopa boi się wyjść bez koszulki, wierz mi, już nie jednego grubego mężczyznę trenowałam. Przecież nawet gruby nie jesteś. Od dzisiaj zacznijmy od treningu, gdzie zrzucisz trochę kilo, zacznijmy od 5-godzinnych treningów tygodniowo.
Słucham cię. No patrząc na ciebie dzisiaj bardzo dobrze ćwiczyłeś, ale możesz i nawet jeszcze ciężej ćwiczyć. No faktycznie minęło już ponad 5 godzin, wiesz co dodaję? E nie chłopcze, to znaczy, że zamiast 5 godzin tygodniowo będziesz codziennie po 5 godzin lub więcej ćwiczył. Nie żartuję, jutro o 4:00 widzę cię gotowego do treningu. Teraz chodź do domu.
Pusto tu bez Big Smoke'a, trochę mi jest smutno, bo nie mam nikogo do kopania lub wykasowania moich pleców. Kurwa, spierdalaj z tą kamerą z mojej twarzy. Wiem, zbiorę wszystkich, by mi pomogli w odzyskaniu Big Smoke'a. Edward, Leopold, Ronald, chodźcie do mnie, bo musimy odbić Big Smoke'a.
Chwila, Big Smoke do mnie dzwoni. No ale gdzie ty jesteś? To może powiedz, które to drzwi. Błagam, pomóżcie, zbieramy pieniądze na cel charytatywny dla dziecka z rakiem.
Czego? Nie mam czasu, wynocha!
Oby twój mąż cię zdradził z sąsiadką i byś zdechła, ropucho.
Kurwa!
Dobrze koledzy, teraz jedziemy do Willi Jeź Gloriany i ratujemy Big Smoke'a. Teraz mnie ciekawi, czemu Leopold ma przycięty łeb. Dobra, to po drodze się wczyta jego tekstura. Wsadajcie do auta. Kurwa wasza mać, to ja mam prawo kopać po dupie Big Smoke'a. Spróbuję się wkraść w nocy, ale która jest godzina? W pizda 19 kurwa mać. Gdzie jest moje auto i gdzie pozostali? Ja pierniczę. Ronald, patrz na tą drogę i ją pilnuj. Bo ją ukradną.
Słyszałem, że zostałeś sprzedany tym działkom. Współczuję ci. Pewnie o nich słyszałeś. Jeszcze czego? Mój wnuk znał jednego, co one go trenowali. Cały wychudzony, włosy krótkie, łapy miał jak z patyków. Rodzony ojciec Packer by go nie poznał. Nie wiem, musisz coś wymyślać, zanim będzie za późno. Nie da rady. Możesz spróbować, ale wątpię.
Aha. Czemu nie krzyczysz na nią jak ona?
ちょっとあなたたち何言ってるのよ。っていうかあなたいつまでここにいるのよ。だから日本語で話しなさい。
I dostałeś w piernicz. Opowiedz mi, jak bardzo wkurzyłeś jajka San?
Bu kurwa, wita was jajka san i papierosem w buzi. A Big Smoke mi naprawia auto. Jakie pytanie?
Bardzo się zdenerwowała? Oj, współczuję ci. I wiesz, co ci powiem. Jeśli za 5 minut nie przyniesiesz mi herbaty, to masz wpierdol.
Ręce do góry, bo inaczej ostrzelę majty. Ach, to ty, Big Smoke. Odbijam cię i wracasz do domu. Dobra, weź nie mów o tym, bo wiesz, że to dla jaj. Co kurwa? Nie może. Dlaczego? Nie daruję szwabowej. Erwin, ja biorę Big Smoke'a, a kasę dam na maila i nie mów, że go zabrałam.
雪の進軍氷を踏んでどれが
No kurwa, dziwne bardzo.
O kurwa!
Jeśli chcecie stąd piknąć, to nie przez główne drzwi. Poszukajcie wyjścia w piwnicy lub przez okno. No chyba, że wam nie szkoda nóg.
Przez okno jak powalona nie będę skakać, więc poszukam w piwnicy wyjścia. Big Smoke, wiesz, gdzie piwnica? To dobrze, dzięki Leone, czy jak tam masz? Big Smoke, marszuj przodem. A tak między nami to zajebiście wyglądasz, fajna fryzura, figura, siła i włosy długie. Tak zajebiście wyglądasz, że grubasowi odjebało. Pozdrów Nitrite ode mnie. Niech jaja biją, te tekstury są tak niskiej jakości, że żal Boże wszystkich piwnic. Ale bynajmniej jest trochę czysto od naszej. No to teraz będziemy szukać drogi wyjścia z tej willi i spierniczać szybko do domu na zieloną herbatę.
O ja cię pieprzę, jak tu jest dupno rozgałęzienie, to się rozdzielimy? No to teraz trzeba wybrać drogę, jaką wybierasz, Smoke. Ja se tą zobaczę, o kurwa nie, tam za ciemno jest. Big Smoke, to może we dwoje raźniej? Może lepiej pójdź przodem? Mówiłeś, że wiesz o tej piwnicy. No to czyń honory i chodź tam, gdzie żeśmy się weszli. Dobra, szukaj drogi, a ja będę ubezpieczał tył. O ja cię pierniczę, toż to lampa Gina. Dawaj, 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 dawaj teraz Ginie, wyskakuj mnie z tej lampy. Kurwa, to Made in China. Chodź tu i szukaj wyjścia, bo tu po ciemku nie będę stała. Te drzwi są dziwne, słyszysz, Smoke? Otwórz je. Co? O kurwa. Kurwa, no ja pierdolę, takie chujstwo mieć w domu, kurwa to za wstyd. Dobra, szukamy.
O proszę, mamy nieproszonego gościa. Pewnie przyszłaś po Melvina? Możesz go wziąć, wytrenowałam go do tego stopnia, że jest chudszy niż przedtem. Melvin, wracaj do domu. Nie Melvin, nie do tego domu. Teraz pozwólcie, że w okazji Wielkanocy wam pokroplę jajka tym krzyżykiem porzucony przez proboszcza Ōkiny Kemuri. Nie Melvin, nie te jajka. Teraz jedźcie do domu.